Boże, ledwo się ta rozgrywka rozpoczyna. Polska wypowiada wojnę Ukrainie, tak? Czy to jest Ukraina, czy...
Moi drodzy, na stronie eneba kropka com możecie kupować gry, a z kodem K R L otrzymacie trzy procent zniżkę. Link w opisie.
O, Fallen Eagle, moi drodzy, upadły orzeł. Wiesz co? Wiesz co, dalej widzę, że szukasz wymówek, nie? Gdybyś... Gdyby ci tak naprawdę zależało, to byłyby... Gdyby ci tak naprawdę zależało, to nagrałbyś odcinek o upadłej Francji i Hiszpanii, którą przed chwilą podbiła soczysta Andora. Ech. Powiem wam, że to jest chyba jedna z najciekawszych modyfikacji, jaką znalazłem na workshopie, bo już kompletnie nic się nie pojawia. Ledwo wchodzę do gry, już się zaczyna, moi drodzy. Bardzo dobrze w sumie, że niedługo wychodzi nowe D L C, bo już kompletnie nic nie powstaje do... No ten hoj to już trochę zdechła gierka się robi. Ale moi drodzy, La Resistance wychodzi i mówię wam, mi się wydaje, że to będzie chyba najlepszy D L C do Hearts of Iron. The Fallen Eagle, moi drodzy, modyfikacja o upadłym orle, gdzie Rosja jest podzielona na miliardy w ogóle rzeczy i tak dalej. Jest jakaś demokratyczna, tutaj jakieś kanaty, kurde, tutaj Nikolaj jeszcze się trzyma, Japonia jest w ogóle jakaś taka dziwna, Francja, United Kingdom i wszyscy patrzą na środkową Europę, bo chcą powalić Kaisera, moi drodzy. Czy Kaiser uratuje Europę? Przekonajmy się. Swoją drogą to jest spoko rzecz, zobaczcie, w ogóle ta opcja, nie? X D po prostu. E, Polska buduje Spy Network u mnie w kraju, żeby zorganizować powstanie w całych Niemczech. Śmiechu warte. Możemy poprosić o conscription za stabilność. Boże, tego mi brakowało w tej grze. Drzewko też jest niczego sobie, moi drodzy, bo tutaj możemy utwierdzić Kaisera u władzy. Tutaj możemy w ogóle... Wow, tu się tyle rzeczy dzieje, że ja nie wiem, z którego drzewka mam zacząć. W ogóle nasze duchy narodowe to tak, okej. Ambitious High Command, świetnie. Polish Militancy, minus... O mój Boże, dobra, to trzeba usunąć. Dobra, słuchajcie, w ogóle mamy tysiąc dziewięćset trzydziesty rok. We Włoszech wygrał marksistowski Bebiko, nie? Kurde, no tutaj się, moi drodzy, troszeczkę podziało. Węgry, Chorwacja i Włochy zaatakowały Austrię, co dziwne i co ciekawe jednocześnie. Austriacy raczej tutaj, sądzę sobie, w ogóle nie prowadzą. E, wyzwolone ukraińskie terytoria wygrały wojnę. Tutaj Polska się dalej z nimi męczy. Ej, jacy tu są fajni generałowie, oni mają w ogóle jakieś nowe traity typu Member of the Royalty. Okej, Polish Emigrates Lobby for Independence of France. Boże, Polacy coś kombinują, nie podoba mi się to. Okej, Polacy zaatakowali mój jakiś garnizon, straciłem stabilność. Okej, to mam jakiś event typu Niemcy się, moi drodzy, zjednoczyli. Mogę zaanektować Austrię albo zrobić z niej marionetkę. No to wiecie co, no Austria musi należeć do nas, prawda? Więc ja innego rozwiązania nie widzę jak dołączenie Austrii do naszego, moi drodzy, klanu, że tak powiem. Boże, nie wierzę w to, co widzę. Oni dodali resources to market, w modyfikacji to zrobili, Paradox tego nie zrobił. Czajcie, mogę sobie obniżać, dodawać, zwiększać, ile surowców idzie na market. No kurde, znowu jakieś patriotyczne eventy w Polsce. Wiecie co, ten mod mi się podoba, bo tu jest tak dużo małych, takich fajnych wojenek, w których zawsze można... No coś tu się dzieje, tutaj nie ma zamułki, nie? Kurde, Polacy się pytają, czy pozwolę uczyć polskiego w szkołach. Wiecie co? Jak im pozwolę, to stracę stabilność, więc Nie pozwolę. Co tu się dzieje? The Posen Revolt, czyli poznańska rewolta, moi drodzy. Ta rebelia się teraz skończy. Ej, poznańska rebelia mi tu wyskoczyła. Po, y, poznaniacy robią, kurde, mi upspring w kraju, czyli powstanko. Mam nadzieję, że moje dywizje zdążą i wypowiadamy automatycznie wojnę Polsce, bo Polska jest... Boże, Polska ich chroni. Polsko, jak mogłaś? Teraz czołgi Mansteina przeleją się przez twój kraj, Polsko. Mam nadzieję, że jesteś dumna. Dobra, aktywować plan. Dobra, Poznań już okrążony, moi drodzy. Teraz tylko wystarczy po prostu próbować tutaj co nieco pookrążać i będzie raczej po polskim buncie, tak mi się wydaje. O, ty, czy ja, no, czy ja naprawdę dam radę wjechać do Warszawy zaraz? Moje dywizje pancerne, o, Wschodnia Polska kapituluje, a Warszawa została kompletnie okrążona. No i moi drodzy, Warszawa upada, kierunek Lwów, dzień dobry. Tutaj musimy też wybrać doktrynę wojskową. Pójdziemy w Hindenburga, to będzie planowanie. Pójdziemy tutaj Ludendorffa doktrynę, czy pójdziemy może w doktrynę... Kurde, pójdźmy w Blitzkrieg, no przecież panowie. No i tak się, moi drodzy, kończy powstanko. Oczywiście integrujemy Polskę. Dzień dobry, witamy w naszych szeregach. Dobra, czyli elekcje w Reichstagu. S P D won the election. Ja chcę utrzymać Wilhelma drugiego u władzy, chociaż tu jest bardzo dużo dobrych kandydatów. Tego co widzę, to jednak Wilhelm zostanie, moi drodzy. Limited cons... Okej, czyli ludzie chcą, żebym się bardziej zmobilizował. Ej, to szanuję, bardzo dziękuję. Ja nawet tego nie zauważyłem, ale nie wiem, czy Armored Cary nie wchodzą dopiero w D L C-ku. One są już w tej modyfikacji i chyba były nawet w Great Warze, z tego co kojarzę. Dobra, moi drodzy, trochę posiedziałem, całe drzewko mamy zrobione przemysłowe. Mamy tu coś takiego jak Revive the Mitteleuropa i spróbujemy odtworzyć plan tutaj. Próbujemy uratować całą Europę, czyli jednak wypowiadamy Litwie wojnę. Ona jednak nie zostanie tutaj członkiem mojego paktu, a szkoda. No, można powiedzieć, że interwencja się udała. Udało nam się, moi drodzy, zaproponować Łotwie i Estonii wejście do paktu. Świetnie, są to pierwsi członkowie. Dobrze, moi drodzy, komunistyczna Ukraina, no to coś, co musimy zaatakować. Zobaczcie, jaki piękny plan tutaj napisałem dla moich dywizji pancernych. Zobaczymy, czy go teraz spełnią, nie? Sprawdzimy, czy moje dywizje pancerne dadzą radę to zrobić to tak, jak to wymyśliłem. Kratka po kratce, krok po kroku. Z ciekawości chcę zobaczyć, czy oni wykonają w stu procentach mój plan. Ty, na razie widzę, że bardzo dobrze to wszystko idzie. Te moje dywizje jadą rzeczywiście. Lol. Praktycznie cała ukraińska armia została okrążona w dziesięć sekund. <laughs> I to wszystko. Wiecie co, Ruscy coś spiskują. Sowiet Declared North Caucasus, okej. Czyli Sowieci wypowiedzieli tutaj tej Kaukaskiej Republice. Oni wzywają mnie do wojny jako, e, jako defensor. Moi drodzy, przecież to będzie tylko wejście. Ja nawet czołgów nie muszę używać. My ich tutaj zjemy w dziesięć sekund. Wiecie co, powiem wam, że z tego co widzę, to naprawdę Sowieci to tutaj zbyt dużo do powiedzenia nie mają, bo my sobie po prostu wchodzimy dosłownie jak do siebie, nie? Ty, Boże, to jest dwieście I Q zagrywka. W międzyczasie wypowiedzieć tutaj wojenkę tym hordom i później zyskamy dostęp do ropy. Dziwnym trafem mamy wojnę z Unią Donkubańską. Nie wiem z jakiego powodu, ale okej. No, moi drodzy, tak właśnie skończyła Finlandia, która aktualnie posiada trzydzieści dywizji. Większość spadło po prostu w Petrogradzie. No, powiem wam tak, no, rozbiłem ich przepięknie, ale boję się, że będę musiał dojść, moi drodzy, do Władywostoku, żeby oni skapitulowali. O, uch.
Już się praktycznie wystraszyłem. Wiecie, co jest najgorsze? Ja tutaj nie mogę, moi drodzy. Mogę wyzwolić, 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 wyzwolić. Ja mogę wszystko wyzwalać, no ale no to Liberate White Finland, okej. No i to, to, to nie będzie moja w ogóle marionetka ani nic. To jest takie kurde dziwne, muszę wam powiedzieć szczerze, bo ten mod nie poz... No i zobaczcie, no. Boże, ta Finlandia jest na Malmo. Czajcie to? To jest aż zabawne dosłownie, że ja nie mogę wyzwalać i robić marionetek, nie? A gdy próbuję wyzwolić z terytoriów, to mam Return Territory, Release Nations jest zablokowane w tym modzie. Musiałem im normalnie wypowiedzieć jeszcze raz wojnę, bo naprawdę nie mogę się patrzeć na te granice. Jeszcze rozumiem wyzwolenie jakiejś takiej Rosji i zjedzenie przeze mnie tych Kubanów, Kazaniów, ale na to nie mogłem patrzeć, nie? Udało mi się wyzwolić, moi drodzy, Białą Finlandię. Dobra, moi drodzy, trzeba uaktywnić plan Schlieffena. Ja tutaj jakieś dywizje przygotowałem na tych ruskich, ale to jest dosłownie tragedia. Moi drodzy, wjeżdżamy do Francji przez Belgię, typowa zagryweczka. Czekam tylko, aż Rosja przyjmie wezwanie i reszta tych krajów. E, w ogóle Węgry nie przyjmują wyzwania z Zagrzeb, e, z Chorwacją. Kompletnie nic, nie? Tutaj się jedynie będziemy bronić na linii Maginota. Belgia kapituluje, no chyba tutaj nie ma żadnych niespodzianek. A, bo tu jeszcze Hiszpania jest w tej drużynie. No tak, zapomniałem. siedemnaście, tyle dywizji francuskich okrążonych, wspaniale. O tym, jak dziesięć dywizji pancernych i dwadzieścia dywizji piechoty zniszczyło kompletnie Francję, moi drodzy. Koloryzowane, sprawdź jak, nie reguluj monitora. Wiecie co, moje, moje dywizje pancerne niektóre to tutaj tak daleko zajechały, że my zaraz będziemy w Hiszpanii. Boże, tutaj cała francuska... <laughs> Pół francuskiej armii tutaj, moi drodzy, w Brytanii aktualnie. Nie, przepraszam, w Europce ten region to jest chyba Bretonia. Nie no, Brytania. No i to jest koniec. LOL. LOL i jeszcze raz, moi drodzy, LOL. Moi drodzy, ja w to po prostu nie wierzę. Nie mogłem zrobić żadnej marionetki, nie mogę wyzwolić Francji, nie mogę zrobić nic. W decyzjach mam... No i rzeczywiście, Francja i, moi drodzy, Hiszpania, moje marioneteczki serdeczne. I wiecie co, jak już Kaiser ratuje Europę, to niech ją ratuje do końca, moi drodzy. No i zobaczcie, tutaj wszyscy ode mnie wzywają, Ruscy dalej nie wzywają. Jedziemy z nimi, Węgrom praktycznie nie pomaga, ja nie wiem, ja tutaj wypowiadam wojnę, a tu się nic nie dzieje. Oni nie chcą kompletnie, w sensie Russian Entente i Bohemia nie chcą w ogóle dołączyć do wojen. Ja wypowiadam wojnę Węgrom i w nich wchodzę jak w masło. Dobra, moi drodzy, lecimy. Oczywiście wzywam każdą moją marioneteczkę. Oj, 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 to <laughs> trochę potrwa, można powiedzieć. No i teraz sobie po prostu zbombardujemy całe La Manche, aż w końcu zostanie tutaj zero statków ze stu trzydziestu i wykonamy desant. E, my już zbombardowaliśmy La Manche tak, że porusza się tutaj siedemdziesiąt statków, bardzo ładnie. Bierzemy teraz dosłownie całą flotę. No i mój desancik leci przepiękny, wspaniały, najlepszy, najwspanialszy. A jeszcze tutaj w Kairze mogę im plan uruchomić, bo tutaj moje dywizyjki doszły, bardzo ładnie. No i jak zwykle, moi drodzy, standardowa zagryweczka z Hearts of Iron. Robimy cyk, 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 pyk. Dobra, szczerze to tej kapitulacji Rosji to ja nawet nie zauważyłem. Nie, nie, nieważne, nie było tematu. E, wracamy do Anglii, Guderian z Mansteinem, e, are rozproving po prostu całe siły. Tutaj to zaraz bardzo możliwe, że do Afryki nawet wejdziemy. O, no to, to jeżeli A I się wycofuje z frontu, to, to na pewno wejdziemy do Afryki, moi drodzy, do Kairu. To znaczy, z Anglii to tak szczerze mówiąc naprawdę nie ma co pokazywać. Tak tam od lat trzy... Co? Już?
Boże. No i jedyne, co mogłem po konferencji zrobić, to zrobić Liberate Egypt i Liberate United Kingdom. No i wyzwoliliśmy oba. No powiem tak, bardzo przyjemna modyfikacja, jest jeszcze parę niedopatrzeń. Ciekawi mnie, jak tutaj po prostu Sowieci by zadziałali na tej modyfikacji. Moi drodzy, chcecie więcej Hoja, zostawcie łapkę na kanale. Jeżeli nie subskrybujecie, to może warto to zrobić. I do następnego odcinka.